Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie będę odpowiadał na Wasze pytania, także lecimy. Artysta kombinator sztuki nowoczesnej.
Prowadzi Mateusz Binda.
No i witam bardzo serdecznie jeszcze raz tutaj z tego miejsca. Oczywiście ja jestem Janowicki Rolnik Games, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. I prowadzę serię, gdzie odpowiadam na Wasze pytania. Ogólnie seria Q&A troszkę zmieniła nazwę. Jak zauważyliście, to będzie taki troszkę już bardziej taki, powiedzmy, pseudopodcastowa seria. Aczkolwiek numeracja odcinka się nie zmieni, będzie to już 22 odcinek z tej serii. Także pierwsze pytanka, lecimy. Phone Games, zadam następujące pytania. Jakie masz teraz auto? Obecnie nie zmieniłem auta, mam Skodę Fabię, silnik 1.2 hatchback. Jakie masz teraz zwierzęta w domu? Aktualnie mam królika, samiczkę, nazywa się, czy wabi się Lola. Jaka jest twoja ulubiona restauracja w Bielsku, Bielsko-Biała? Ulubiona restauracja? No w sumie taka moja już w sumie od lat taka ulubiona, gdzie tam lubię przebywać dość często, to Margarita. To jest taka restauracja na Cechowej tam niedaleko, niedaleko wejścia do sfery dwójki, także polecam, bardzo dobra pizza ogólnie. Zrobiłem reklamę, za co mi nie zapłacili, no ale smuteczek. Ulubiona wersja farminga. Szczerze, ja mam dużo wersji ulubionych farminga. No wiadomo, nie jest to Farming 13 ze względu tylko na modwidły, jak to wielokrotnie już w swoich odcinkach mówiłem. Moją ulubioną wersją farminga no jest chyba 19. Raz, że się polepszyło i silnikowo, powiedzmy, i nawet całkiem fajne modyfikacje, które się gdzieś tam pojawiają już i pojawiały w poprzednich farmingach, także to jest jakby 19 to jest zestawienie poprzednich części, poprzednich tamtych sequelów tej gry. Co do Farminga 22, no to tam nic tam nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie za dużo nie grałem w tą grę, ale 19 to jest chyba teraz moja najczęściej grywalna część Farminga, także chyba moja też bardzo ulubiona. Z nią się bardzo zżyłem, bo w nią przegrałem bardzo teraz dużo czasu w ostatnim czasie. I grasz teraz w jakieś gry oprócz farminga? Oprócz farminga zdarza mi się teraz bardzo mnóstwo spędzić godzin grając w FIFA 22. Teraz jakoś mam zajawkę na granie w piłkę i ogólnie bardzo lubię I pograć i w rzeczywistości, jak i w FIFA bardzo dużo gram. Poza FIFą jeszcze mam taką ulubioną grę World of Tanks, a już teraz już nie gram w WOTA, ale zdarza mi się tam czasami raz na jakiś czas sobie pograć. No i oczywiście czasami Minecraft wchodzi w rachubę, ale to najczęściej, tak mówię, FIFA. Ulubiona piosenka Eminema, no to jest klasyczek, pójdę w klasyczek, Rap God, czy Rap God, no tak się to mówi. Także to tyle, dzięki, piąteczka dla ciebie.
Artysta kombinator sztuki nowoczesnej.
Łukasz zadał następujące pytanka. Planujesz nagrywać odcinki z Farminga 22 pod muzykę? Tak, myślę, że jakąś serię chciałbym z Farminga 22 zrobić, z tego względu, że no jednak 22 już obiecałem, że nagram. Miała się pojawić jakaś seria, którą zapowiadałem. Tak samo miało być z 19 od Badlarza do Gospodarza, za co przepraszam serdecznie, że się nie pojawił odcinek, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku Q&A waszych pytanek, no ale no widzicie, no troszkę jednak tam miałem spraw do załatwienia po drodze i ogólnie też człowiek po pracy zmęczony też nie ma tej werwy do nagrywania, że chce nagrywać tak na takiej pełnej werwie te odcinki, żeby ta energia była bardzo przełożona i złożona w dobry, bardzo wartościowy materiał. Z taką pompą, oczywiście taką ikrą, ale pod muzykę jak najbardziej odpowiadam na pytanie, tak, myślę o tym, żeby też w Farmingu 22 tą nową jakość pokazać tej gry. Ile masz godzin w Farmingu 19, a ile w 22? Oj, wiesz co, nie przygotowałem się na tyle, żeby to sprawdzić, ale w 22 mam bardzo malutko. Na pewno nie będzie ani nawet setki, na pewno nie będzie, bo strasznie mało w to przegrałem, a może się zdziwiłbym. Ale w Farmingu 19, tak sumując to, co grałem i w Janowicach przez tyle, tyle, tyle jakby serii, odcinków, to z 1000, a więcej nawet bym chciał powiedzieć. No dużo, naprawdę mnóstwo przegrałem godzin. Tyle co nawet chyba dobry gracz CS-a, no, że tak, że może się nie równam, ale dużo, naprawdę, mnóstwo, nie jestem tego w stanie rachować, ale to w tysiącach na pewno będzie, nie, z 1000, 2000 może będzie, ale na spokojnie bym tak mógł szacować. I planuję coś ulepszyć w swoim komputerze, w swoim pececie. W tym aktualnie komputerze, jaki tu mam, tak, chciałbym ulepszyć, ponieważ sobie troszkę chciałem pójść w tani budżet. Wszystko mam fajne podzespoły, tylko niestety muszę sobie pójść w kartę graficzną. To jest chyba jedyna rzecz, którą chciałbym tu chyba zmienić, bo to jest nowy komputer kupiony przeze mnie. Także w tym nowym komputerze tylko karta graficzna jest do wymiany i to chyba wszystko z tego, co bym tu chciał właśnie. No i może w przyszłości RAMu dodać, ale to tak już jeszcze nie takie jest konieczne. Bardziej mi się skupił na karcie graficznej, która właśnie by już była, by scaliła całość i byłoby naprawdę, komputer byłby bardzo no rakieta by był, no po prostu. Sam sobie już jest rakieta, ale z tą kartograficzną nową na pewno byłoby mi lepiej, jeśli chodzi o gry, o płynność, o wszystko. I dziękuję, piąteczka, Łukasz za pytanka. I Agroku, oto pytanka moje.
Artysta kombinator sztuki nowoczesnej.
Jak się teraz czujesz w twojej pracy? Czy zmieniło się ci spojrzenie na nią od tego z początku? Ogólnie w pracy czuję się dobrze, bardzo się dobrze czuję. No są czasami trudne momenty, jak to w pracy, no jest raz lepiej, raz gorzej. No wiadomo, perspektywa na początku jest taka, że trzeba się spiąć dupę, żeby ogólnie, żeby cię przyjęli, żeby cię zaakceptowali jako nowego człowieka w ekipie. Ale myślę, że perspektywa się zmieniła na tyle, że po prostu no teraz trzeba, jak to się mówi, brnąć do przodu i byle nie popełniać jak najmniej jakichś tam błędów i po prostu starać się skupić na tym, co się powinno skupić, na czym się powinno skupić, czyli na tym, żeby dobrze wykonywać to, co się robi i patrzeć na dookoła, mieć oczy, tak w cudzysłowie mówi się kolokwialnie, w tyłku, żeby się właśnie nie zdarzyły jakieś niechciane sytuacje, to po prostu ogólnie po prostu perspektywa też, jak mówię, się zmieniła. I po prostu, no co, staram się po prostu robić to, co po prostu praca, pracuję, pracuję, kończę pracę, wychodzę, dziękuję, do widzenia, dobranoc, to jest to wszystko. Czy w wakacje będziesz coś robił na gospodarstwie, zajmował się rolnictwem? Ogólnie na wiosnę, nie wiem, zobaczymy, czy zajrzę tam na swoje gospodarstwo rodzinne. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chciałbym coś, jakieś, nie wiem, jakieś po prostu coś może w tym kierunku by może zrobię. Zobaczymy, choć nie obiecuję, nie chcę dać gwarancji stuprocentowej. I lubisz harnasia? Próbowałem harnasia, nawet próbowałem harnasia z lodoherbatą, nie najgorsze, aczkolwiek no jako harnaś, jako samo sobie piwo nie jest jakieś wyjątkowe, także no nie, nic nie mówię na nie, nic nie mówię na tak, po prostu, no po prostu sobie jest piwem, no nie. Dziękuję za pytanka, Agroku, i piąteczka leci do ciebie, nawet podwójna, bardzo fajne, ciekawe pytanka. I Łukasz Ryrych.
Artysta kombinator sztuki nowoczesnej.
Czy owca ma sierść, czy włos? Z tego, co się zdążyłem zorientować, jak większość ssaków posiada sierść, także owca ma sierść, bo jest ssakiem, więc Taka sytuacja. Jakby czytałem tam w troszkę literaturze internetowej i wszystko wskazuje na sierść. Włos, tak dalej, no to tam jest takie potoczne, bardziej w produkcji, czy coś takiego chyba określane, tak mi się wydaje, tak tak jakby ogółem mówione, ale bardziej w internecie czy coś, to spotyka się, że owca ma sierść i po prostu to jest chyba tyle w tym temacie, nie ma co się chyba na tym rozwodzić. I następne pytanie, powiedz mi, czy mole siadają na barana, na owce, barana? Mam tu chyba na myśli, czy masz tu na myśli chyba na tego żywego, bo jest tu określone, czy na jakąś skórę, czy coś tam wyprawioną. To tutaj jest taka sytuacja, że w literaturze nigdzie w internecie jakby nie ma o tym mówione. O dziwo, nie ma nic jakby żadnych takich przeciwwskazań. Na żywe zwierzę raczej nie. Są inne pasożyty, które atakują żywą owcę, barana, ale na pewno nie mole. Mole raczej atakują już może bardziej wyprawione te skóry czy coś, ale raczej na pewno nie żywą zwierzynę. To tyle, dzięki, piąteczka, nawet podwójna leci do ciebie.
Artysta kombinator sztuki nowoczesnej.
No i to chyba tyle dzisiaj z tych pytanek, także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zachęcam do zostawienia oczywiście łapeczki w górę, tak myślę, że 10 łapek w górę dobijemy. Nie, może tym razem 15 łapek w górę, o, lecimy dalej. To dzisiaj mamy taki limit, że 15 łapek w górę plus wasze pytanka i kolejne Q&A, kolejny artysta kombinator sztuki nowoczesnej wpada na kanał jako kolejny odcinek. Także myślę, że się Wam podoba zmiana troszkę formatu, bo to jest takie bardziej takie właśnie opowiadanie, rozmowa i tak dalej. No myślę, że w nie dalszym, bliższym, najbliższym czasie się pojawi, jak dobijecie się te 15 łapek w górę, bardzo byłoby miło, byśmy tam gdzieś tam uderzyli w te 15 łapek w górę i te wasze pytanka jak najwięcej, żeby było ich, żeby z odcinka na odcinek było coraz więcej. Mamy 12 minut, także co się będę już tutaj z wami tutaj jakby może powoli żegnał. Także dziękuję Wam za pytanka, były bardzo, bardzo fajne, jak zawsze. Także łapujcie, subujcie, ewentualnie komentujcie i na razie elo, strzałeczka i piąteczka.